Dzisiaj się nie udało, ale trzeba powiedzieć, że drużyna z Piotrkowa naprawdę przyjechała, walczyła cały mecz. Wierzyli nawet jak wyszliśmy na 3 bramki przewagi w końcówce i chyba tym wygrali.
Myślę, że mogło się podobać. Od samego początku gdzieś nie chcieliśmy tracić, nie przyjechaliśmy tu przegrać, tylko powalczyć, szukać swojej szansy. Do 50. minuty z tego jestem zadowolony, że mogliśmy walczyć łeb w łeb, bez błędów i bez większych tam jakichś prezentów dla przeciwnika. W 50. minucie na chwilę straciliśmy głowę z koncentracją w parze i gdzieś umknęły nam 4 bramki pod rząd, gdzie wygrywaliśmy dwoma, zrobiło się dwoma dla Górnika i trener wziął czas, że tak powiem, ustawił nas do pionu i wróciliśmy, zdołaliśmy zremisować, a potem były karne i wygraliśmy.
My musimy sobie w głowie ułożyć, bo mamy jeszcze 2 mecze, trzeba do nich podejść poważnie. Jak najlepiej się przygotować, bo za 3-3,5 tygodnia najważniejsze granie przed nami, najważniejszy tydzień i musimy być gotowi. No dzisiaj nie do końca byliśmy gotowi na to.
No trochę kibiców może przerazić ten scenariusz, który się pojawił chociażby przed rokiem, kiedy Górnik zagwarantował sobie trzecie miejsce, potem passę trzech przegranych z jednak słabszymi rywalami. Na koniec zwycięstwo, na pocieszenie, ale jednak czy to nie jest jakiś problem mentalny, nie jest jakiś problem mentalny, że już myślicie o playoffach?
Czy nie, ja myślę, że nie, ale wszyscy, tak jak powiedziałem wcześniej, musimy sobie to ułożyć w głowie. Wiadomo, że najważniejsze jest zdrowie teraz, żebyśmy w jak najlepszym składzie, jak najszerszym przede wszystkim składzie przystąpili do tych playoffów. I tam jest najważniejsze granie. No, cały sezon graliśmy bardzo dobrze, zapewniliśmy sobie to trzecie miejsce, ale za 2 tygodnie już o tym będziemy musieli zapomnieć, bo będzie się liczył dwumecz. I wszystko musimy pod ten dwumecz sobie ułożyć w głowie i pod ten dwumecz musimy się przygotować. Bo jeżeli wygramy ten dwumecz, to wtedy będziemy tam, gdzie chcemy być, a chcemy być w półfinale.
No, wypożyczenie Patryka Glocha też się bardzo przydało Piotrkowianinowi. No, trafiłeś 8 bramek w regulaminowym czasie gry. Karny, który zdecydował także o tym, że to Piotrkowianin wynosi punkty. No, chyba mogą być z ciebie zadowoleni.
Nie mnie to oceniać, staram się być skromny i to, że rzuciłem teraz 9, nie znaczy, że będę grał na takim poziomie, chociaż bardzo bym chciał i bardzo będę się starać. Cóż mogę więcej powiedzieć? Sam jestem zadowolony, że gdzieś tam po tej długiej przerwie prawie rocznej jestem w stanie wrócić na, powiedzmy, swój poziom i też będę starał się wejść na jeszcze wyższy level.
A liczycie na to, że Piotrkowianin utrzyma się w tej lidze?
Myślę, że tak, nie ma innej opcji i w ogóle nie rozpatrujemy innego wyjścia, jak bić się o utrzymanie, a na przyszły rok chcemy mieć ósemkę przynajmniej.
Zapytam wprost, dlaczego NMC Górnik Zabrze nie wygrał tego spotkania?
Bo był słabszy.
Dlaczego był słabszy?
Tego nie wiem, dlaczego.
Dużo błędów w ataku, no jednak obrona, która się trochę rozchodziła. To były te przyczyny?
Uważam, że bardzo dużo miejsca daliśmy w pierwszej połowie, żeby zawodnicy z Piotrkowa ze środka rzucali. No i to był ten problem. 18 bramek straconych do przerwy to katastrofa. No i przede wszystkim w tej zbyt miękkiej obronie upatrywałbym porażkę. Pomimo tego, że wróciliśmy do meczu, prowadziliśmy chyba tak trzema bramkami, prowadziliśmy w drugiej połowie. Niestety nie dowieźliśmy tego. Trzeba przemyśleć, wyciągnąć wnioski. Mamy jeszcze trochę czasu. Może ten zimny prysznic nam pomoże i mam taką serdeczną nadzieję.